Ekipa naszego nowego domu będzie robiła wszystko, żeby w pięć dni odmienić los rodziny.
Wojtuś, może tak szybciej, co? Już do ciebie pędzę. I po schodach, nie windą. <laughs>
Sieć najbardziej zadowolonych klientów.
Większość osób, która oglądała Gumballa, zna taki odcinek jak Sobowtór, w którym to twórcy nie tego tego z hipoteki i ja, ale nie hipotów i Gumball stały zmiany w porównaniu do iskiego powieka. I dzisiaj będzie równy jednego ja drugiego. Robię dzisiaj szczegółowo będziemy się Musowi oraz oczy dokładnie powiada. Zostaw trzy subskrypcje całe dziś subili na dwustu tysięcy osób możesz łap w górę filmem, a ruszają temat. Zamania, który że da się z wielkich linków, dlatego że ona właśnie służy reklamę. Skową lekko, głów postać ani jest kon, imieniu Iki i tam sumie jak najlepiej, że to nie samo świata gamieni u nas cici i ten o tym masaż będzie mega na mnie z mi dwa serial.